Do wzoru funkcji podstawię na początek czwórkę. Otrzymam y równy minus 1 czwarta razy 4 odjąć 2. To się równa czwórki skracam, otrzymuję minus 1, minus 1 odjąć 2 to się równa minus 3. Punkt ma współrzędne 4 minus 3. Teraz w miejsce x wstawię ósemkę. Y to się równa minus 1 czwarta razy 8 odjąć 2. Czwórka, ósemka skraca się przez 4. Minus 2 odjąć 2 to się równa minus 4. Czyli punkt ma współrzędne 8 minus 4. No i teraz zaznaczmy punkt 4 minus 3 tu i punkt o współrzędnych 8 minus 4 tu. Rysujemy prostą, mamy wykres funkcji. W kolejnym kroku wyznaczmy jeszcze punkty kratowe. Tu będzie punkt, tu będzie punkt. No i załóżmy, że o ten jeszcze weźmiemy, bo on jest widoczny. Więc trzy punkty mają takie współrzędne po kolei. Na początek ten punkt. To będzie punkt o współrzędnych minus 4, minus 1. Następnie mamy punkt o współrzędnych 0, minus 2 i punkt o współrzędnych 4, minus 3.